Cześć, cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Karola z projektu Samopoznanie. Jestem coachką, genialną hipnoterapeutką, która towarzyszy markom osobistym i biznesom, twórcom, którzy chcą wystartować ze swoją marką osobistą lub rozkręcić tą, która już istnieje, ale brakuje jej efektów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 5 rzeczach, o takich 5 postawach, przez które opóźniasz sukces swojej marki osobistej. I od razu Ci powiem, że ja też się z nimi wszystkimi mierzyłam, <laughs> więc są to takie wyzwania, które być może właśnie stoją Ci na drodze i które blokują Cię przed tym, byś wystrzeliła z tą swoją marką osobistą i osiągnęła to, co chcesz nią osiągnąć. Więc zapraszam Cię, będzie tutaj konkret i mięsko, także lecimy z ogniem. <laughs> Zrobiłam sobie takie małe notatki, żeby pokierować Ciebie w jak najkrótszym czasie do jak największych i najefektywniejszych wglądów. Więc zaczynamy od pierwszego punktu, przez który bardzo możliwe, że odsuwasz ten sukces swojej marki osobistej. No i ten punkt pierwszy brzmi: działasz zawodowo na 3 fronty albo po prostu działasz w swojej marce osobistej na pół gwizdka. I to jest właśnie moja historia, bo ja przez długi czas bardzo bałam się wejść na maksa, tak wiecie, w pełni, z pełnym zaangażowaniem, w pełnym poświęceniu do swojej marki osobistej i swojego biznesu, dlatego że bałam się wziąć odpowiedzialność, że to po prostu nie wyjdzie, tak? <laughs> I bardzo możliwe, że u Ciebie jest podobnie, że boisz się zostawić etat, że boisz się zostawić swoje jakieś inne prace, które wykonujesz, w które jesteś wplątana czy wplątany, i boisz się, tak, puścić te inne gałęzie. Boisz się puścić te opcje zapasowe, które sobie przygotowałaś i przygotowałeś w razie gdyby nie wyszło, tak? Zobacz, jaki tu jest wielki haczyk i jaki masz wielki, zaciągnięty hamulec w mindsecie i w podejściu. Już w samej pozycji startowej masz wpisane, że Ci się nie uda, że Ci nie wyjdzie.
Rozumiesz? Rozumiesz ten haczyk? <laughs> I sama sobie zostawiłaś tę pułapkę. Sam sobie zostawiłeś tę pułapkę i ja też sobie sama na siebie w tym mindsecie właśnie taką pułapkę zakładałam, w którą wpadałam. Bo najpierw ja już wrzucałam tutaj na socialmedia jakieś swoje treści, już publikowałam, już to rozkręcałam, ale jednocześnie miałam jedną pracę, drugą pracę, studia, kursy i działałam na pół gwizdka, choć całe moje serce, całe moje ciało, <laughs> moja intuicja mówiło mi, że ja chcę się zaangażować tylko w to, że to jest najważniejsze, że w ogóle reszta rzeczy to jest totalna głupota, naprawdę tak czułam. I że ze strachu nie puszczałam tych wszystkich innych gałęzi, które czułam, że i tak do niczego mnie nie prowadzą i nie mają sensu, bo bałam się właśnie wziąć pełną odpowiedzialność. I tutaj namierz od razu swoje własne przekonania, które być może też sprawiają, że działasz na pół gwizdka, albo że działasz na trzy fronty zawodowo i łapiesz za różne nogi, byleby tylko nie wziąć pełnej odpowiedzialności, czego tak naprawdę się boisz i jakie tutaj już na tej pozycji startowej masz przekonania, które zaciskają Ci ten hamulec ręczny. Czy o sobie myślisz źle? <laughs> Czy myślisz o tym, że Ci nie wyjdzie, tak? Czy jakie już masz założenia na samym początku o tym wszystkim? Bo być może też tak jak ja właśnie masz założenia, że Ci się nie uda, więc lepiej tutaj, tak? Taką bezpieczniejszą opcją jest to, żeby jeszcze coś na boku mieć, w razie czego. <laughs> To jest po prostu tak wielka pułapka naszego umysłu. No, szok. I mi to trochę zajęło, żeby to odkryć i odnaleźć, więc Tobie tutaj daję za darmo taką wielką, wielką wskazówkę, która być może właśnie bardzo otworzy Ci oczy i umysł na to, co tak naprawdę wyrabiasz <laughs> i jaką pułapkę sama na siebie nakładasz, bo to jest trochę tak, że robisz, działasz, ale tak nie za bardzo, żeby się tam za bardzo nie zaangażować, żeby nie musieć wejść w to na maksa, nie? No bo wtedy jak już trzeba wejść na maksa, to trzeba wziąć, tak, pełną odpowiedzialność za to, co z tego się wykluje, albo że nie wyjdzie, tak? I zobacz, z czym tutaj startujesz, jaka jest ta pozycja startowa, jakie są te przekonania i założenia, bo to może być duży mindfuck dla Ciebie. <laughs> Drugi punkt, przez który bardzo możliwe, że nie osiągasz swojego sukcesu i odkładasz po prostu, tak, opóźniasz ten sukces swojej marki osobistej i biznesu, <sighs> brzmi: być może jesteś dzieckiem, a nie osobą dorosłą w kontekście Twojej marki osobistej i biznesu.
I to jest taki punkt duży, duży bardzo i trudny i też niewygodny. Zdaję sobie z tego sprawę, bo też się, tak jak mówię, z tym mierzyłam. Zobacz, że bardzo możliwe, że masz jakieś marzenia, masz jakieś cele, masz jakieś wizje, które być może nawet są bardzo abstrakcyjne i duże, nawet nie wiesz, jak je osiągniesz, ale je masz i dobrze, tak trzymaj. Ale zobacz, że tutaj możesz mieć taką postawę dziecka, osoby takiej niedojrzałej, dziecka, nastolatka, który jak mu coś nie idzie, jak nie ma efektów, na które liczył, to tupie nogami i wrzeszczy i się wścieka, albo się obraża, <laughs> tak? I zobacz, że jeśli jesteś w takiej pozycji, jeśli jesteś w takiej roli dziecka w swoim biznesie i w swojej marce osobistej, to zobacz, że to nie jest obszar dla dziecka i nastolatka, prawda? Bo sukces, formalności, dokumenty, duże pieniądze, decyzje, wybory to nie jest działka dziecka ani nastolatka, to jest działka osoby dorosłej. Więc zobacz, że jeśli chcesz jakichś efektów, jeśli chcesz osiągnąć ten Twój sukces, tak? Bo każdy z nas ma inną definicję sukcesu i to jest w porządku, ale mówiąc sukces, masz jakąś swoją wizję i tego się trzymaj. Jeśli chcesz je osiągnąć, to nie możesz być w kontekście swojej marki osobistej i biznesu w pozycji dziecka czy nastolatka, bo to po prostu nie są obszary dla dziecka i nastolatka. I tutaj trzeba bardzo mocno dojrzeć. I ja wiem, że to może być niewygodne i może Ci się wydawać, że jesteś osobą dorosłą, ale zobacz, jak reagujesz, gdy Ci coś nie wychodzi, jak reagujesz, gdy jest ciężko, jak reagujesz, gdy trzeba zrobić coś, na co nie masz ochoty. Zobacz to, bo jeśli tupiesz nogami, obrażasz się, wkurzasz, masz ochotę wszystko rzucić, to zadaj sobie pytanie, czy tak robi osoba dorosła, która kreuje swój biznes i swoją markę osobistą. Bo ja wiem, że Ty chcesz zarabiać na swojej pasji i to jest cudowne, tak trzymaj, ale pomimo tego, że chcesz zarabiać na swojej pasji, <laughs> będą rzeczy, które pokażą Ci bardzo wyraźnie, że to jest biznes, <laughs> że to jest firma, że to jest marka osobista, że trzeba podejmować trudne decyzje, czasem szybko, że trzeba sobie radzić z gaszeniem pożarów, że trzeba się do czegoś zobowiązać, że trzeba podpisać jakieś dokumenty, formalności.
że trzeba inwestować, tak? Zobacz, że to nie są obszary dla dziecka i nastolatka, więc zadaj sobie pytanie, gdzie jeszcze masz taką roszczeniową postawę, gdzie jeszcze jesteś niedojrzała, niedojrzały w tym swoim biznesie czy marce osobistej, gdzie się obrażasz, gdzie się fochasz, jak to się kiedyś mówiło, tak? Gdzie tupiesz nogami, gdzie masz humorki, gdzie chcesz wszystkim rzucić, tak? Bo to naprawdę też może być bardzo otwierające Ci oczy i umysł, by skorygować tą postawę, by naprawdę w ekspresowym tempie dojrzeć i wejść w postawę, rolę osoby dorosłej, którą jesteś, by dopiero zaopiekować się tym wewnętrznym dzieckiem czy nastolatkiem, który gdzieś tam się buntuje, denerwuje czy czegoś się boi. Ale to jest Twoja robota, to jest Twoja postawa. Trzeci punkt, przez który być może opóźniasz swój sukces w swojej marce osobistej i biznesie, to <laughs> nie inwestujesz we właściwe obszary i nie inwestujesz w siebie. I powiem Ci, że to jest częsta rzecz, którą niestety zauważam, że ludziom szkoda pieniędzy na coaching, na kursy, na hipnoterapię, na szkolenia, na mentoring, na rozwój, nie wiem, na jakieś sprzęty, tak, statyw, nie wiem, stronę internetową, czy światła, cokolwiek sobie wymyślisz. I to jest też duży temat. Ja akurat od zawsze wiedziałam, że trzeba w to inwestować, ale tutaj też powiem Ci na moim przykładzie, jak to było, żebyś trochę też otworzyła sobie oczy i umysł, jak to działa. Bo jeśli szkoda Ci kasy na coaching, hipnoterapię, rozwój, szkolenia, sprzęt, wszystko, co jest Ci potrzebne do budowania Twojej marki osobistej i biznesu, to nie rozumiesz bardzo ważnej rzeczy. Nie rozumiesz, że podpinanie się energetycznie pod jakąś osobę, która już jest w takim momencie życia i dokonała tego, o czym Ty marzysz, to jest po prostu najlepsza rzecz, jaką możesz wykonać, by za chwilę być w dokładnie tym samym miejscu. Bo tak działają nasze neurony lustrzane, my się podpinamy pod pewne osoby, żeby gdzieś tam ciągnąć <laughs> się w górę właśnie w to miejsce, w którym już jest ta osoba, gdzie my marzymy, żeby być, tak?
I to jest jakby najlepsza możliwa inwestycja, którą możesz poczynić w swoim życiu, żeby wyrwać się z tego miejsca, w którym jesteś teraz i transformować siebie jako osobę do takiej energii, do takiego stanu bycia, myślenia, podejścia i działania, jak ta osoba, od której się uczysz. Bo to nie jest tylko wiedza, to jest cała energetyka, cały jej mindset, cała jej wiedza gromadzona, tak, przez te lata, <laughs> które ona temu poświęciła. I to, czego Was uczę, to też nie jest wynik miesiąca moich starań, ale to są 3 lata, gdy ja to wszystko rozwijam dzień po dniu, krok po kroku. I to naprawdę jest tak cenne, <laughs> że jeśli wydajesz pieniądze na kosmetyczkę, na fryzjera, na paznokcie, na ciuchy, na wyjazdy, ale na coaching, hipnoterapię i szkolenia Ci szkoda, no to po prostu nie rozumiesz bardzo ważnej rzeczy i dużych pieniędzy nie zrobisz, czy dużego sukcesu nie osiągniesz, bo to są inwestycje, które zwracają się tak bardzo, bardzo szybko i to pomnożone 10 razy. <laughs> Każda moja inwestycja już dawno się zwróciła i cały czas się zwraca, bo ja cały czas jestem podpięta pod jakąś przestrzeń, pod jakichś mentorów, pod jakichś coachów i po prostu to cały czas ewoluuje. Ja cały czas podążam, cały czas się rozwijam. Nie możesz stanąć w miejscu po prostu, bo pieniądze chcą być inwestowane w rzeczy, które mogą Ci się zwrócić. Bo zobacz, że jeśli kupisz sobie ciuchy, to jasne, możesz się przez chwilę poczuć fajnie, tak? Ale zobacz, że za chwilę te ciuchy będą do wyrzucenia, przestaną Ci się podobać i będziesz potrzebować nowych, schowasz je do szafy, albo wyrzucisz, albo komuś oddasz. One w żaden sposób Ci się nie zwrócą. Ale jeśli wydasz je na szkolenie, na kurs, na jedną sesję, na cokolwiek, to zmienisz swoje myślenie, zmienisz swoje działanie, swoją postawę, zmienisz jakieś przekonania, zaczniesz wdrażać nową wiedzę i to sprawia, że otwierają Ci się w głowie takie klapki, takie nowe możliwości, jak pomnożyć to, czego się właśnie dowiedziałam. Bo to jest ta postawa, która sprawia, że Ty na ten sukces się otworzysz, że Ty zarobisz te pieniądze na swojej pasji, o których marzysz. To jest właśnie ta postawa. I powiem Ci, jak to wyglądało u mnie, bo ja przez rok, gdy rzuciłam tak wszystko i prawie przez rok nie jeździłam praktycznie na żadne wyjazdy, nie wiem, nie kupowałam sobie ciuchów, nie chodziłam na paznokcie, na fryzjera, nie wydawałam pieniędzy na jakieś pierdoły, tylko wszystko, co zarabiałam, co udawało mi się zarobić, inwestowałam w swój rozwój i robię to do teraz, bo to są pieniądze, które sprawiają, że Ty możesz więcej pieniędzy stworzyć, wykreować, przyciągnąć. Musisz inwestować w swoją energetykę, w swoje nastawienie, w swój mindset, w swoją postawę, po prostu w siebie i w rzeczy, które sprawią, że Twój biznes i marka osobista będą lepsze. Właśnie światła, jakieś lampy, statywy, nie wiem, jakieś przybory, narzędzia, tak wszystko, co Ci się przyda do tego, by stworzyć coraz, coraz lepszy, z miesiąca na miesiąc coraz lepszy biznes, coraz lepszą markę osobistą, no i najważniejsze w siebie. <laughs> To jest po prostu priorytet i musisz tutaj właśnie zdać sobie sprawę z tego, że te priorytety musisz ustawić, bo może przez rok faktycznie nie będziesz jeździć na wakacje i nie będziesz kupować sobie ciuchów czy chodzić na paznokcie, ale za to za rok czy półtorej będziesz mogła sobie pracować z każdego miejsca na świecie i zastanów się, co jest ważniejsze. <laughs> I właśnie punkt czwarty, przez który opóźniasz swój sukces, będzie z tym trzecim punktem powiązany, bo brzmi on: chcesz w jeden rok osiągnąć 10 celów zamiast jednego. To jest pułapka, w którą ja naprawdę też długo wpadałam i dopiero w styczniu tego roku po prostu olśniło mnie, <laughs> co ja w ogóle wyprawiałam przez te wszystkie lata mojego życia, bo gdy ja w grudniu rzuciłam wszystkie inne prace i skupiłam się już na mojej marce osobistej i na moim biznesie, to w styczniu właśnie w nowym roku ustaliłam sobie, że w tym roku wybieram jeden najważniejszy cel, który osiągnę. <laughs> I moim celem było rozwinięcie mojej marki osobistej, mojego biznesu na tyle, by mieć stabilny, satysfakcjonujący mnie dochód, tak, zarobki i żebym sobie mogła to skalować w kolejnych miesiącach, w kolejnych latach, rozwijając po prostu swoje imperium. I zdałam sobie wtedy sprawę z tego, że musisz sobie naprawdę bardzo dobrze ustalić priorytety tego, co sprawi, że Ty osiągając ten jeden najważniejszy cel, tak naprawdę osiągniesz wszystkie inne pomniejsze, bo one będą konsekwencją, naturalną konsekwencją spełnienia tej jednej najważniejszej rzeczy, tego jednego największego celu, tak? Czyli możesz mieć jakieś kilka punktów, które chcesz w danym roku osiągnąć, nie wiem, zobaczyć, doświadczyć, nazwij to jak chcesz, ale musisz się zastanowić, gdzie jest ten priorytet, jaki jest ten jeden priorytet, który pozwoli Ci osiągnąć resztę. Bo jeśli ja marzę o podróżach, o wolnym czasie, o nie wiem, nie wiem, o jakichś przyjemnościach, cokolwiek, nie? Co bym sobie wymyśliła, to ja wiem, że ja je po prostu tak spełnię, gdy ja zaangażuję się w rozwijanie mojej firmy i marki osobistej. Jeśli to po prostu codziennie będzie mój obszar skupienia, tak, fokusu, że ja się tutaj codziennie do tego ustawię i stawiam się do działania i kreowania tego celu, to wiem, że ja po prostu będę miała i czas, i pieniądze, i swobodę, i wolność, żeby jeździć, podróżować, pracować z każdego miejsca i mieć po prostu tą obfitość, żeby sobie móc pozwolić na wszystko, o czym marzę, tak? Więc zastanów się, co takiego u Ciebie jest tym priorytetem, który naturalnie pozwoli Ci po prostu zrealizować inne, pomniejsze cele w Twoim życiu. No i piąty, ostatni punkt, przez który opóźniasz swój sukces, sabotujesz swój sukces z tej marki osobistej czy biznesu, brzmi: źle o sobie myślisz, masz beznadziejne przekonania podświadome, no i Twoje poczucie własnej wartości leży. <laughs> To jest bardzo, bardzo ważny punkt i duży punkt, o którym ostatnio bardzo dużo mówię, bo jest to w ogóle najważniejszy fundament, żeby w ogóle wystartować, zacząć, wiecie, na pełnym ogniu ku sukcesowi, bo jeśli ta pozycja startowa, czyli Ty, bo Twoja marka osobista to Ty, Twoja firma to Ty, jeśli ta pozycja startowa i ta narracja o sobie, czy o biznesie, tak, jest zła, no to widzisz już, jakim cudem, tak, ma się to udać, jak to ma wyjść. Więc zauważ, co takiego myślisz o sobie w kontekście wyjścia ze swoją ofertą, ze swoją marką osobistą, z założeniem swojego biznesu, firmy, cokolwiek, co tutaj masz na myśli. Zauważ, jak o sobie myślisz w kontekście tego. Czy właśnie boisz się, że ci się nie uda, że jesteś niewystarczająca, że wiesz za mało, że umiesz za mało, że przecież są lepsi, że jeszcze się wstydzisz nagrywać, albo boisz się powiedzieć swoje zdanie, które jest zupełnie inne niż większość ludzi ma, tak? Zobacz, co tam o sobie myślisz, bo jeśli ta narracja o sobie będzie niekorzystna, będzie ciągnęła cię w dół, no to jak ma to się udać? <laughs> Pora się obudzić, otworzyć tutaj sobie tak te wszystkie klapki umysłu, poszerzyć swoją świadomość i zobaczyć, co ja każdego dnia o sobie po prostu w tym umyśle przyjmuję bezmyślnie, tak? Choć w ogóle wiem, że inne przekonania, inne myślenie pociągnęłoby mnie w górę prosto do mojego celu. To jest Twoja robota.
I naprawdę ta narracja, którą przyjmujesz o sobie, czy o marce osobistej, czy biznesie, tak? Bo tutaj też możesz mieć 100 różnych negatywnych, ciągnących w dół przekonań. Jeśli tej pracy nie wykonasz i nie wykonujesz jej w ogóle codziennie, bo to jest codzienna praca, no to jest to naprawdę 80% albo sukcesu, albo porażki. I to jest Twoja robota do wykonania. Ja chcę zaprosić Cię do procesów transformacji ze mną, bo mam przepiękną okazję tworzyć przestrzeń 3-miesięcznego procesu transformacji Ciebie jako twórcy, Ciebie jako osoby, która chce wystartować ze swoją marką osobistą i biznesem. Jest to przestrzeń Ognista Kreatorka i gdzie przez 3 miesiące w procesie 1 na 1 otrzymujesz 4 sesje hipnoterapii, 6 sesji coachingowych. Dostajesz także narzędzia i moje metody. Dostajesz oczywiście też moje wsparcie pomiędzy spotkaniami i sesjami oraz konkretne zadania do wdrażania w każdym tygodniu, które sprawdzam, i 2 nagrania autohipnoz do samodzielnego stosowania. Zobaczysz, że jest to proces, w sumie jedyny proces, jakiego potrzebujesz, by naprawdę na pełnym ogniu wystartować ze swoją marką osobistą i biznesem. A jeśli czujesz, że potrzebujesz jakiegoś procesu, jakiejś sesji, ale bez tych wszystkich dodatków i bonusów, to zapraszam Cię do sesji hipnoterapeutycznych i coachingowych lub do programów grupowych, gdzie właśnie pod koniec sierpnia rusza przestrzeń przebojowa, gdzie będę uczyć Cię i będziesz przechodzić w ogóle taki niesamowity proces transformacji Twojego mindsetu i podświadomych przekonań. Otrzymujesz tam także pigułkę po prostu najważniejszej wiedzy, aktywacji Twojej mocy i nauczysz się, jakie podejście tak naprawdę, jaki mindset otworzy Cię na sukces Twojej marki osobistej i biznesu. Także w zależności od tego, czego potrzebujesz, na jakim etapie jesteś, znajdziesz coś dla siebie. Znajdziesz mnie na Instagramie Projekt Samopoznanie, <laughs> gdzie możesz napisać do mnie wiadomość, możemy porozmawiać, jakie są Twoje potrzeby, gdzie chcesz dotrzeć, co chcesz osiągnąć, jaki sukces chcesz osiągnąć, a ja doradzę Ci po prostu, jaka przestrzeń będzie dla Ciebie najlepsza w Twojej sytuacji. Możemy także spotkać się na bezpłatnej rozmowie wstępnej, na której obgadamy wszystkie Twoje potrzeby, poznamy się i zobaczysz, czy to właśnie ze mną chcesz pracować. Także do usłyszenia, koniecznie daj znać w komentarzu, co takiego wyniosłaś i wyniosłeś z tego filmu, gdzie poszerzyła się Twoja świadomość, co z tego wyniosłaś i co wdrożysz od razu w praktykę. Także jesteśmy w kontakcie. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!